Witam w 164. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem Wojciecha Mazurkiewicza pod tytułem Agora, anarchia, akcja. Taka instytucja przymusu centralizująca niemoralność, popychająca do kradzieży oraz morderstw i koordynująca ucisk na skalę niewyobrażalną dla przestępczości prywatnej istnieje. Jest to mafia mafii, gang gangów, spisek spisków. Liczba ludności zamordowanych przez tę instytucję w ciągu kilku ostatnich lat przewyższa liczbę wszystkich zgonów, do jakich doszło wcześniej na przestrzeni dziejów. Wartość dóbr skradzionych przez nią w ciągu kilku ostatnich lat przewyższa wartość całego bogactwa wytworzonego wcześniej na przestrzeni dziejów. Liczba umysłów, które instytucja ta zwiodła celem swojego przetrwania w ciągu kilku ostatnich lat, przewyższa liczbę umysłów omotanych jakimikolwiek irracjonalnymi ideami głoszonymi kiedykolwiek wcześniej na przestrzeni dziejów. Państwo, nasz wróg. W samym tylko XX wieku wojna doprowadziła do wymordowania większej liczby ludzi niż kiedykolwiek wcześniej. Podatki i inflacja przyczyniły się do kradzieży mienia o wartości większej niż wszystkie wytworzone kiedykolwiek wcześniej bogactwa, a polityczne kłamstwa i propaganda i nade wszystko edukacja spaczyły więcej umysłów niż wszystkie wcześniejsze przesądy. Nie trudno zauważyć, że słowa te zostały napisane przez anarchistę i to nie byle jakiego anarchistę, tylko przez Samuela Edwarda Konkina III. Ten fan science fiction mieszkał w Kalifornii na Long Beach, w miejscu zwanym wioską anarchistów, gdyż obfitowało ono w osobników jego pokroju. Był publicystą, wydawcą, ekonomistą, pasjonatem gier komputerowych, zwolennikiem austriackiej szkoły ekonomii, przyjacielem jej najważniejszych przedstawicieli, z którymi się często jednak kłócił, i libertarianinem, co definiował w bardzo prosty sposób. Inicjowanie agresji albo grożenie jej zainicjowaniem przymus jest złe, niemoralne, niesprawiedliwe, niesłuszne, wysoce niepraktyczne i tak dalej i zakazane. Wszystko inne jest dozwolone. Ale nade wszystko był anarchistą, tyle że nie typowym anarchistą, syndykalistą, kolektywistą, antykapitalistą, komunistą. Tylko wolnorynkowym i szanującym prawo własności, nie wierzącym w komunizm ani żaden inny kolektywizm, bez względu na to, jak wielu pragnie, żeby komunizm zadziałał i poświęca się temu celowi, komunizm poniesie porażkę. Zwolennicy komunizmu mogą przez czas nieokreślony i kosztem wielkiego wysiłku powstrzymywać agoryzm, lecz nigdy nie poluzują więzów. Naturalny prąd, albo niewidzialna ręka, albo fala historii, albo bodziec zysku, albo robienie tego, co przychodzi naturalnie, spontanicznie. Innymi słowy, porządek spontaniczny niechybnie powiedzie społeczeństwo coraz bliżej czystej agory.
Czystej anarchii, bez przymusu, bez koordynacji, bez centralnego planowania i sterowania, które jest niewydajne ze względu na brak kalkulacji ekonomicznej i z szeregu innych powodów, które podaje nam historia dziejów, gdzie ten system ewidentnie się nie sprawdził i wszędzie tam, gdzie był zaimplementowany, upadał. Stąd też stworzył użyte przed chwilą pojęcie agory, agoryzmu, o którym jednak za chwilę. Poza tym zawsze chodził w czarnych podkoszulkach, czarny symbol anarchii. Zadawał się z różnym dziwnym, jak na osobę wykształconą towarzystwem. Prowadził względnie niespokojny tryb życia i słynął z okrzyku agora, anarchia, akcja. Czemu o tym piszę? Gdyż Konkin, w przeciwieństwie do innych teoretyków, ruszył się z domu, odszedł zza biurka, nie był jedynie teoretykiem. Chciał zmienić system, odrzucając tradycyjne metody działania, być praktykiem, działać w plenerze, działać realnie, zmienić system pokojowo od wewnątrz, ale bez użycia narzędzi jego samego. Partia libertariańska to polityczny oksymoron, krzyczał. Odrzucał metody przymusowe według oppenheimerowskiej wersji podziału, te polityczne. Opracował teorię, plan, zaczął go realizować. Stał się twórcą oryginalnego, choć mało znanego nurtu lewicowego libertarianizmu, nazwanego przez siebie agoryzmem. Potraktujcie ten tekst raczej z przymrużeniem oka i jako ciekawostkę, choć może kogoś zainspiruje on do bezkrwawej rewolucji, albo przynajmniej do pędzenia własnego bimbru w piwnicy. Agora, wolnorynkowa, uporządkowana anarchia. Społeczeństwo anarchistyczne tworzyłoby agory. Brzmi to niejasno, ale sięgnijmy po znaczenie tego słowa. Otwarty rynek. Ludzie tworzący agorę żyliby według spontanicznego porządku, bez władzy i państwa, oddolnie organizując się na własną rękę, opierając wszystkie interakcje na wymianie wolnorynkowej, na spontanicznych umowach, kontraktach ze sobą. Każda własność byłaby prywatna, choć mogłaby być również współdzielona, o ile partnerzy by się na to umówili i zawarli takie porozumienie. Wszystkie usługi dobrowolne, brak zakazów poza robieniem tego, co szkodzi innym, agresja, prawo pięści i nosa, prawo do obrony koniecznej i kara dla złoczyńcy, polegająca na odpracowaniu lub odkupieniu wyrządzonej szkody, o jej ekwiwalencie, ewentualnie kara śmierci za morderstwo. Totalna wolność informacji, brak praw autorskich i patentów, infoanarchizm, legalizacja czego tylko się da, wszystko dozwolone, brak jakiejkolwiek prohibicji czy regulacji, prywatne sądy, policja i wojsko, pełen dobrobyt zapewniany przez niewidzialną rękę wolnego rynku i względny spokój powodowany brakiem przymusu. Państwo nie istnieje, nie ma podatków ani obowiązkowych ubezpieczeń. Każdy może w dowolnej chwili opuścić agorę i Pójść drogą secesji. Każdy może też do niej dołączyć. Z zewnątrz. Anarchistyczna, spontaniczna i uporządkowana wioska. Brzmi cudownie, brzmi jak raj. Ale nie musi być i nie jest utopią. Nie wiem, czy takie coś miałoby prawo funkcjonować. Zainteresowanych szczegółową teorią na temat działania anarchistycznego wolnego rynku odsyłam do książek Manifest libertariański Murraya Rothbarda oraz do samego nowego manifestu libertariańskiego Samuela Edwarda Konkina III, w którym już wprost zainspirowany Rothbardem opisał on działanie Agory. Mnie bardziej interesuje tu, jak dojść do świata agoryzmu. Anarchia, czarna i szara strefa. Według Konkina rynek jest podzielony na cztery strefy. Biała strefa, dobrowolne transakcje, legalne i kontrolowane przez państwo. Wszyscy w nich bierzemy udział na co dzień. Przykład, kupujesz jabłka w warzywniaku, dostajesz paragon, transakcja zaksięgowana, podatek odprowadzony. Szara strefa, dobrowolne transakcje, legalne i pozbawione kontroli państwa. Większość z nas bierze z nich udział regularnie. Przykład, dzieci sprzedają jabłka przy drodze. Czarna strefa, zwana popularnie czarnym rynkiem, dobrowolne transakcje nielegalne, karalne i pozbawione przynajmniej oficjalnie kontroli państwowej. Większość z nas bierze w nich udział okazyjnie. Przykład, kupujesz wino jabłkowe na spirytusie niewiadomego pochodzenia. Inne to narkotyki, broń, przemyt, prostytucja. Czerwona strefa. Wszystkie transakcje, do których jedna strona jest przymuszana przez drugą. Wszyscy bierzemy w nich udział, najczęściej wykonywane przez mafię i państwo. Przykłady: haracz za ochronę lokalu, ubezpieczenie społeczne, piramida finansowa. Konkin dopuszczał istnienie tylko szarej i czarnej strefy. Uznał, że rozszerzenie ich może doprowadzić do rewolucji i zniszczenia państwa od środka, przeciwstawienia się mu i kontry wobec jego rządów. Tym samym stworzył pojęcie zwane kontrekonomią. Akcja. Kontrekonomia. Kontrekonomia, czyli ekonomia wolnorynkowa i działająca w szarej i czarnej strefie. Wielu z nas uprawia ją nieświadomie, na przykład studenci sprzedający tanią wódkę w akademikach. Według Konkina rewolucja miałaby polegać na zachęcaniu ludzi do brania udziału w nielegalnym obrocie i tym samym szkodzeniu legalnej gospodarce na rzecz pełnej wolności i swobody handlowej, by nie odprowadzać od niej haraczu, trybutu na rzecz państwa, tego przymusowego, zinstytucjonalizowanego środka, który jest potrącany przy każdej transakcji, by nie płacić pośrednikowi, uzurpatorskiemu zarządcy za te usługi, które nabywamy na rynku, by zupełnie uwolnić się od tej gałęzi kontroli i dać psztyczka w nos państwowej biurokracji, by zupełnie Ukryć przed nim swoje dochody i wyprowadzić je z dala od aparatu państwowego, by nie zasilać jego opasłego i tak już budżetu i nie napełniać sakw kolejnym rzeszom armii urzędniczej, by zupełnie zerwać z kontrolą rynku przez Lewiatana, by poczuć swobodę prowadzenia działalności i przede wszystkim, by zachować 100% środków w kieszeni, by ani jedna złotówka, dolar i tak dalej nie umknęły na rzecz tych, którzy nie są zamieszani w tą wymianę, której się podejmujemy, którzy nie są podmiotami transakcji. Konkin uważał, że kontrekonomia może być dobrą zabawą, a przy tym przynosić spore zyski. Wyliczał też, że ryzyko z nią związane jest względnie niewielkie w porównaniu z korzyściami, jakie można odnieść, patrząc na to, na jaką skalę działa dziś na świecie czarny rynek, zwłaszcza w handlu bronią i narkotykami, to trudno oponować temu stanowisku. W pewnym momencie rozrośnie się do takiego stopnia, że trudno będzie to kontrolować czy stłamsić w zarodku. Państwo nie będzie w stanie przeciwstawić się sile, która będzie pożerać go od środka, a właściwie głodzić, odbierając mu środki bez przymusu, po prostu mu nie płacąc, po prostu odmawiając mu zapłaty i skrywając przed nim te pieniądze. Im mniej pozostaje w jego budżecie, tym jest słabsze, tym mniej posiada do rozdysponowania pomiędzy swoich ludzi, pomiędzy swoich kolejnych pachołków. I nie ma z czego finansować swoich działań i nie ma z czego utrzymywać swoich ludzi. W ten sposób jest zmuszone się ograniczać, ciąć etaty, zmniejszać zakres działalności i władzy, przez co wycofywać się, przez co umierać stopniowo. Trudno powiedzieć, na ile sam Konkin działał kontrekonomicznie. Wiemy, że prowadził raczej niespokojny tryb życia, zadawał się z różnymi libertariańskimi hipisami i próbował tworzyć agory w praktyce, nie miał jednak nigdy problemów z prawem. Do typowych działań kontrekonomicznych zaliczają się handel bronią, handel wymienny i alternatywne waluty, bycie bądź zatrudnianie nielegalnych imigrantów, handel narkotykami, pędzenie własnego alkoholu i handel nim, szmuglowanie, życie z własnej hodowli i uprawy, uchylanie się od podatków i tym podobne. I nie bez powodu są to działania uznawane przez państwo za nielegalne i karalne, bo każde z nich godzi w jego istotę i udowadnia, że jest ono niepraktyczne i zbyteczne zupełnie.
Każde z nich podgryza jego fundamenty od podstaw i pozbawia go pewnych gałęzi kontroli, pozbawia go mocy, zupełnie go głodzi. I jest niebezpieczne z tego powodu, że oczywiście jest w stanie doprowadzić do chaosu, ale prędzej będzie w stanie doprowadzić do anarchii takiej, jaką postulują wolnościowcy, czyli spontanicznego ładu oddolnego, gdzie wszelkie umowy są dobrowolne. Procesy te na szeroką skalę miałyby osłabić państwo. Konkin zakładał, że ludzie zachęceni dobrym przykładem zaczną zakładać własne agory, które będą oparte właśnie na kontrekonomii. Dobrobyt i wolność, jakie by w nich panowały, zachęcałyby kolejnych obywateli do dołączania się do nich. Byłyby atrakcyjne, agory rosłyby w siłę, a wpływ państwa by się pomniejszał aż do ostatecznego upadku. Ewentualna przemoc zostałaby użyta przez broniące się ostatkiem sił państwo i obrona przed nią byłaby moralnie uzasadniona. W tym pomogłyby już prywatne agencje ochrony. Rewolucja dokonałaby się wtedy, kiedy siła fizyczna i gospodarcza agor byłaby większa niż umierającego państwa, z którego ludzie by cały czas uciekali, mając do wyboru lepszą alternatywę. Wtedy agory wyszłyby z cienia i zaczęły działać jawnie. W ten sposób powstałby anarchistyczny, agorystyczny świat, wolny i prawdopodobnie bardziej pokojowy i cywilizowany niż obecnie, oparty na twardych fundamentach samoposiadania i nieagresji. Wraz z kluczowym elementem własności prywatnej i jej poszanowania. Nierealne? Fantazyjne? Demoralizujące? Być może. Ciężko powiedzieć, czy coś takiego w ogóle miałoby prawo zadziałać, choć my szczerze wierzymy, że tak i wspieramy te postulaty, te założenia, tą doktrynę. Zapewne łatwiej byłoby fantazować w ten sposób w liberalnej i osiągniętej hipisowską subkulturą Ameryce niż w innych krajach. W praktyce, znając ludzką naturę, wysoce prawdopodobne, że takie agory stałyby się zwykłymi organizacjami mafijnymi, a w końcu przejęłyby formę opresyjnego rządu, ale Konkin jest postacią ciekawą, gdyż był pełen pasji i fantazji, jaką włożył w szerzenie nowego systemu. I miejmy nadzieję, że nie poszło to na marne, że koniec końców opłaci się i uda się nam, jego spadkobiercom, zakrzepić tą myśl nawet dzisiaj, a może zwłaszcza dzisiaj w umysłach kolejnych młodych pokoleń wolnościowców. Najlepiej smakuje wino pędzone we własnej piwnicy, z dziko zerwanych owoców. Konkin to wiedział i tego pragnął. Nie odpoczywamy ani nie marnotrawimy środków aż do momentu, gdy państwo zostanie rozbite w pył, a ludzkość osiągnie swój agorystyczny cel. Dopóki nie padnie ostatni bastion państwowości. Agora, anarchia, akcja. Bardzo dziękuję.